Jak regulować w augu tą lunetę w wersji A jeden. Tutaj są widoczne takie pierścienie, tak jakby kontra na zewnątrz, dalej taki radełkowany pierścień w środku. I pytanie było oczywiście takie, czy to trzeba poluzować i dopiero kręcić i tak dalej. Ani jedno, ani drugie, dlatego że te kontry, przynajmniej tak to, co wygląda na kontrę, to są śruby, które w ogóle mocują ten mechanizm i to, co zradełkowane dookoła, to jest tylko tak jakby punkt odniesienia. Natomiast to, co się reguluje, to jest sam środeczek i do tego trzeba mieć specjalny kluczyk. Jest wersja wydarzeń w instrukcji taka, że można to zrobić czubkiem pocisku. Nie do końca udało nam się coś takiego przeprowadzić, także jeżeli ktoś ma pistolet Steyra, do którego dostał taki kluczyk, który jest do blokady ogólnie, to on jest dokładnie taki sam jak oryginalny klucz do tych lunet. Zobaczcie z bliska, jak to wygląda. Tutaj ten czarny pierścień, tylko to w środku się rusza. Jak trafimy sobie tym kluczykiem, cyk, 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 przesuwamy po prostu wewnętrzną część.